No witam, przyjechaliśmy sobie z Hanią na pasiekę, bo musimy tutaj dokręcić całą podłogę do tego naszego budziaka. I teraz tak, no te, te, ta rójka, co wczoraj ją wpuściłem, mas, masa pszczoły to jest. Jakby ktoś... Ja jeszcze tego w sumie nie robiłem, no ale jakby ktoś potrafił, to nawet ja wiem, że z tego można jeszcze miód wyciągnąć, bo to naprawdę jest pszczół, one mi obsiadły spokojnie osiem ramek, to czy te siedem, siedem ramek dół, siedem ramek góra, od razu jest zawalony cały ul. E, można to zrobić w ten sposób, że jak ona teraz nam przeczerwi tą górę, e, to wtedy wrzucamy matkę na dół, pod kratę, no i wtedy jest szansa, że w tym górnym po wygryzieniu pszczoły znajdzie się nam miód. E, no ja będę robił inaczej, bo ja i tak tej matki będę chciał się pozbyć, więc po prostu zadziałam tak samo jak działam teraz z tymi pszczołami, tylko one będą tylko na dwóch korpusach i mniej ramek, już nie będę dokładał trzeciego, wiadomo. Ona mi przeczerwi tą górę, ja ją ubiję, wtedy będą raz ratunki, drugi raz, potem się podłoży właśnie ten matecznik, no ale zobaczymy, jeszcze je przeczekamy. Może jeszcze nam przyniosą tego późniejszego miodu, to z rójki da się to zrobić, jak mamy takiego pierwaka konkretnego, że nie ma żadnego przystoju, tylko tą starą matkę tam wpuścimy z taką masą pszczół, to wtedy mamy na to szansę. E, co dalej? E, robi się załamanie pogody dwudniowe w rejonie właśnie północ Bydgoszczy. E, no, trzeba będzie uważać e, po tych dniach teraz chłodnych, deszczowych. E, jak wyjdzie słońce, zaczną się sypać pszczoły dosłownie wszędzie. Wszędzie się zaczną sypać pszczoły. E, jak ktoś tego nie ogarnia. Ja w tej chwili mam tutaj raz, dwa, trzy rodziny, tylko które są zagrożone tym, że może mi wyjść rój. E, w tej chwili, kiedy jest chłodno, one potrafią zabić pierzgą, pyłkiem. To do końca to wszystko, mimo wszystko, że taki wielki ul, to one mogą to zawalić jeszcze pyłkiem do końca i wtedy już jest kicha, wtedy może nawet pierwak wyjść nam. Eee, tak, i co? No i to, no, że jak wyjdzie mi ten y, pierwszy dzień ciepła, to ja już tu wystartuję rano o szóstej, siódmej. No i z tych y, pszczół, które tam mam dwie rodziny i dołożyłem, są duże i w ogóle i tak dalej, ciągną dalej. I tu mam rodzinkę dziksą na trzech korpusach. No to będziemy od razu odbierać stare matki, ze względu na to, że one i tak już zrobiły swoje, tą masę pszczół, którą my chcieliśmy, już mamy. Z tego czerwiu to też jeszcze będzie cały czas ta pszczoła się wygryzała. No ja na przykład potrafię mieć tak, że w momencie, kiedy już ta pszczoła się wygryzie cała, no to mimo, że to siedzi na czterech korpusach, potrafi wieczorem siedzieć broda, nie? <laughs> Więc tych pszczół jest odgrom. Więc to nam starczy i żeby się uchronić przed pierwakiem, w tych rodzinach będziemy właśnie robić to, że będziemy od razu odbierać te stare matki z rana. Kwestia jest taka, że jeśli matki nie będziemy mogli w tym momencie znaleźć na ramkach, że ona jajczy, No to wtedy będziemy, rozbierzemy tą górę, bo to, to z reguły to ja ją znajdę na tych dwóch górnych korpusach gdzieś, nie? Ale jak przy takich normalniejszych pszczołach, wiadomo, że one nie, nie płoszą się w tym ulu, ale jeśli nie będziemy mogli tego zrobić, to lepiej rozebrać sobie wieżę od razu całą, bo być może już jest odchudzona i siedzi na tej dolnej ramce gdzieś przy wylotku i tylko czeka, aż pszczoły już ją wyrzucą. E, tak, więc no to są dwie opcje, gdzie ta matka może się teraz znajdować, nie? E, ona będzie się zachowywać e, tak jak przy u, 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 uliku weselnym, jak mamy, jak ja mam zrobiony ul weselny z wielkopolskich, no to to matka z reguły nieunasieniona łazi albo na przedniej ścianie, gdzieś przy wylotku, gdzieś jest, ona jest przygotowywana do tego, że latać, tak? E, tak, więc będziemy poszukiwać od razu rano starej matki i od razu będziemy ładować e, e, je do u, u, ulików tych odkładowych. E, będziemy robić odkłady na z tych właśnie starych, no żeby, e, żeby to ukrócić, żeby w razie czego nam nic nie wyprysło, bo to teraz to z takiej masy pszczół, jakby mi wyszedł pierw, jakby mnie tu nie było, to by poszło w długą, no to naprawdę szkoda, nie? E, tak, wtedy już jest kicha. E, no, no to tak będziemy robić, taki jest plan. Na chwilę obecną, no to mogę właśnie zrobić tą, tą, tą relację, no że pogoda nam się złamała i w ten pierwszy dzień, kiedy wyjdzie, będzie miał być słoneczny, to od razu rano rychło ruszamy do pszczół, żeby pozabierać te matki przy tych największych rodzinach, co jest szansa, że coś nam z tego wypryśnie. Tutaj już nie czekamy na dalszy rozwój, to już nam nie jest potrzebne, ta masa pszczoł już jest naprodukowana, która nam pozbiera ten nasz miód, a później będzie się nadawała do podzielenia. No i to było to wszystko. Bierzemy się za budziaka, bo tu już Hania robi, sama zaczęła pracę. <laughs> No dobra, taka relacja. No i super. I życzę miłego dnia i powodzenia w realizacjach pasiecznych. Wszystkim pszczelarzom także życzę.